Cześć ponownie w filmie Jak zresetować info. W tym filmie pokażę Ci, jak zmienić tapetę na ekranie głównym w Samsungu Galaxy S dwadzieścia pięć plus. Zacznijmy. Zmiana tapety na ekranie głównym jest bardzo prosta. Wystarczy, że przytrzymasz palec na ekranie głównym, a następnie klikniesz tapeta i styl lub możesz przejść do ustawień, przewinąć trochę w dół i tutaj możesz wybrać tę samą opcję, tapeta i styl. Po lewej stronie widzisz ekran blokady, a po prawej stronie widzisz ekran główny, więc chcesz kliknąć na ekranie głównym, a tutaj chcesz kliknąć tapety. A tutaj możesz wybrać spośród kilku różnych opcji. Na przykład możesz wybrać coś, co jest już wyróżnione na Samsungu S dwadzieścia pięć plus. Możesz wybrać coś z galerii, możesz wygenerować coś za pomocą A I, możesz wybrać bardzo prosty grafikę lub jeszcze prostszy kolor. Jednak nie podoba mi się ta opcja, ponieważ nie ma tutaj zielonego koloru lub możesz wybrać coś z motywów Galaxy. Dla mnie to będzie ten bardzo wyrazisty i ładnie wyglądający wzór czaszki. Po tobie na przykład baw się powiększaniem i zmiana położeniem tapety. Możesz po prostu kliknąć. Gotowe. A potem, jak widzisz, zmiany zostały zastosowane do ekranu głównego, a nasza tapeta na ekranie głównym została teraz zmieniona. To wszystko w tym wideo. Jeśli uznałeś to za pomocne, proszę, rozważ polubienie i subskrypcję.